Elowina, dalej nas Muszkin. I co będziemy się robić? Bo mamy naprawdę ręce pełne roboty. Po pierwsze, grzyby. Trzeba zrobić jakąś farmę. Tam jakieś potwory giną, ale to nic. Dobra. Weźmy się za konkrety. Oczywiście fundamenty, podstawa. Żeby się nic strasznego nie działo z nami w czasie budowania, ani eksploatacji budynku. Tyle wystarczy. No. To co? Przydałoby się coś większego. Panie. No. Mniej więcej takiego. Żeby nie było za słabo. Soki. No i co? Subiki, łapki oraz dzwoneczki zostawione. No to lecimy z tematem. A tak w ogóle dzięki, że zabiliście naszego ustalonego z góry progu. Mianowicie 4 znaczy 220 subskrypcji, tak. Trochę mi się język mieszka, ale to nic. Liczą się chęci, no. Chociaż na chęciach mówię, że jest piekło zbudowane, ale nie, dzisiaj nie będziemy się tymi po prostu przejmować. Co wiemy o grzybkach? Że nie możemy ich sadzić na słońcu. Od wersji 1.2.5. Oczywiście wersji komputerowej. Nie wiem, jak to w przypadku wersji no Pocket Edition, bo tak przynajmniej, bo kiedyś grałem na kompie w tą grę, ale grunt, żeby się jakoś trzymało. A pewnie zapytacie, co to ja odwalam, moi drodzy, moi drodzy. Oczywiście musicie to jakoś trzymać. Wobec tego, co z tego, że grzyby nie można posadzić, jak nie ma słońca. Zaraz wam pokażę co. Bo chyba wiem, jak zrobić farmę. Otóż, moi drodzy, zamknę je w szczelnym, ciemnym pomieszczeniu. Wiem, wiem, bez pochodni mogą się respić potworki. Ale te potworki muszą mieć jakoś z góry narzuconą przestrzeń. Więc nie musi ich być. Poza tym ja bym chciał, żeby zrespiło się parę pajączków. Dlaczego? Moi drodzy, pajączki są po to, Żeby, jak to się mówi, dać nam nić. A co się robi z nici? Oczywiście wełnę. A co się zrobi z wełny? Oczywiście łóżeczko. A co się robi z łóżeczkiem, to chyba wam nie muszę mówić. No. Robimy takie pomieszczonko. Dla pewności je zamkniemy po prostu. I zajrzymy do niego za kilka odcinków. Ja wiem, 2, 4, 10. No, za 5 odcinków, niech wam będzie. No. Dzisiaj będziemy mieli naprawdę mnóstwo roboty. Ale gdzie są moje... Tu są moje, tak. Muchomorki, nie muchomorki. No i lecimy. Ogólnie rzecz biorąc, ja właściwie nie wiem, w jakich dzisiejszych czasach rosną po prostu grzyby. Dlatego, moi drodzy, nie polegam na nich. Wolę coś sobie, no, uprawiać, nie wiem. O, tak swoją drogą, da się koło siebie? No, no i fajnie. Grzybki, bądźcie grzeczne, nie respijcie mi potworków, a ja zajrzę do was za jakiś czas. No, to co? Co dalej, moi drodzy? Tu jest nasza hodowla grzybów, ale czy to nam wystarczy? Oczywiście, moi drodzy, że nie. Przecież potrzebne nam jest, jak to się mówi, drewno. Ups, prawie żem zginął, ale spokojnie. Wiem, co robię. Wszystko będzie dzisiaj fajnie. No. Dobrze. Wszystko jest zrobione, co trzeba. O, a co to za pszeniczka? Długo nie była no, rozporządzona. Ile mam nasionek? Nie mów mi, że jedno. No. 2. Ujdzie. Można tak powiedzieć. No to co? A mamy jakieś jedzenie? No nic. Patrz, idziemy na polowanko. Tylko zaraz, czy to jest odpowiedni moment? Nie wiem. W następnym odcinku przypomnijcie mi, żebym w końcu zrobił jakąś barierkę, bo można o takich warunkach po prostu się naprawdę sparzyć. Po prostu można, kurczę, umrzeć. Wiecie, co to jest? Tak, portal tam. Możemy zobaczyć, co tam jest. Chociaż nic nie obiecuję. Bo wszystko, co wziąłem, wszystko po prostu zabrałem. I tyle.
Zaraz. A zaraz, nie ma nawet lawy. Tu oczywiście trzeba być ostrożnym, żeby się nie zabić. Idziemy tu. Do domu. Kiedyś może to budujemy, albo coś zrobimy. Ale nie dzisiaj, moi drodzy. Nie dzisiaj. No. To co? Myślę, że moglibyśmy się tym zająć. Może farmą trzciny? Właściwie to nie byłby taki głupi pomysł. No wiadomo, że to nie będzie na początku jakiś wow. Ale jeśli ja nie uwierzę w jakość tego, no, pomysłu, to wy nie będziecie chcieli go widzieć. No. Żelaza, no, zasada oparta na moim po prostu doświadczeniu. No, co my tu mamy? Skrzyneczkę, dobrze, skrzyneczka. Tu oczywiście trzcinę z naszego netheru. No to co? Sadzimy. Nieskończone źródełko mamy. Tu nam urośnie za jakiś czas. Na razie się tym nie przejmujemy. I musimy zrobić coś z tą do jasnej, ciasnej wodą. W ciągu najbliższych odcinków zastanawiam się właśnie nad jakąś piękną fontanną. Mamy wody do groma. Ile dusza zapragnie? Właśnie wody. Wiem, co mieliśmy w dzisiejszym odcinku zrobić. Patrzcie tylko. Bierzemy sobie. Oczywiście co? Oczywiście musimy sobie zabezpieczyć. Właściwie tu. Nie. Tutaj nie może być. Musi być o tu. Jednak to... Czy to wszystko... Czy to jest zrobiona robota? Oczywiście, moi drodzy, że nie. Więc moi drodzy, musimy pyknąć tu. O. O tu. I tu. I tu. I tu. No. Musimy zrobić stojącą wodę. A jak to się robi? Powiem wam, że to wcale nie jest takie trudne. Bo to jest naprawdę bardzo proste. No. I jak już mamy taką wodę, ładnie to wygląda, prawda? Nie zamarznie nam ani nic. Ale zamarznie nam, moi drodzy, tutaj. I co właśnie w takiej sytuacji robić? Właściwie możemy zrobić niewiele. Ale coś możemy.
No. Płytki, płytki. Właściwie potrzebujemy 12 płytek. Nie wiem, po co nam aż tyle. Ale czy to nam wystarczy? Oczywiście, że nie. No. To co? Budujemy sobie płotki. Tak. Nie mam co robić, tylko budować płotki. Moi drodzy, nie śmiejcie się, wiem, co robię. Oczywiście zrobię sobie troszkę tego. Płotki będzie właściwie 6 czy troszkę więcej. Oczywiście, że więcej. Dokładnie tyle. Po co nam więcej? To ma się po prostu, jakby to się mówi, trzymać? Nie. Nie za dobrze. Musimy zrobić jeszcze jeden komplet. A czy możemy? Oczywiście, że możemy. O! Proszę bardzo. Idziemy na dwór. No i co? Idziemy nad wodę. No. Ogólnie rzecz biorąc, wierzcie mi lub nie, ale ogólnie w Minecrafcie jest tak, że po prostu jakby woda albo ziemia jest nieprzykryta, oczywiście na biomie zimowym, to może nam powstać lód. I wtedy jest problem albo i nie problem. Zależy, po co komu jest ta woda. Bo jak na przykład ma właśnie tutaj nieskończone źródełko, to może być kiepsko. Jednak ja, jako że się troszkę na tych moich budowlach znam, to coś zaraz wymyślę. Ale co jest? O. Coś właśnie ogarnąłem. I zaraz wam pokażę co. Ale chyba coś mi zdaje, że już wiecie, o co chodzi. No i chyba nie wiem, czy nie zrobię cięcia po prostu. Ale zobaczymy. Jeśli nie będę miał nic do powiedzenia, po prostu zrobię cięcie. A jak mam do powiedzenia, to po prostu możemy to robić. Ta. Mam nadzieję, że może i niezbyt zajmujący widok, ale za to gramy i gadamy. Więc jest po prostu elegancko.
Wow. Ale co dalej w takiej sytuacji? Czy to jakoś wykorzystam? Moi drodzy, moi drodzy, przecież ja jestem Muszkin. Myślicie, że sobie nie poradzę? Myślicie, że jestem, no, w ciemnej, no. Ale jestem w stanie sobie poradzić. Sytuacja jest naprawdę do ogarnięcia. Tylko ile mi będzie trzeba tego bruku? Znaczy się kobla. Żeby, no. Bo język polski jest troszkę cringe'owy. Nie żebym był apatriotyczny, jeśli jest takie słowo. Ale. O, patrzcie, jaki dres. No. Tylko ty nas nie bij tutaj, Steve. O. Postanowiłem zrobić taką, no, koblarkę, bo jest bardziej ekonomiczna. No. Może i niezbyt bezpieczniejsza, ale wszystko, co jest używane niezgodnie z przeznaczeniem, po prostu jest niebezpieczne, więc co tu się rozczulać. O, zbudujemy sobie coś takiego. To budowałem po co to? Po prostu pod fundament. Na wypadek, gdyby miał być jakiś basenik czy coś. Jeszcze coś wymyślę, moi widzowie. No. Jak długo ja to nagrywam? Panie, będzie trzeba się powoli żegnać. Dobra, wracamy do domu. Oczywiście mamy jakieś, jak to się mówi, i bardzo dobrze. Bo pokażę wam już ostatnią dzisiaj rzecz. Co, moi drodzy? Wystarczy nam jedno takie i jedno takie. Jak sobie bierzemy takie coś, to zaraz nam coś wyjdzie. Zaraz wam pokażę co. Ale pewnie się już domyślacie. No. Oczywiście sobie poczekamy chwilę. Zobaczymy, co tam takiego ciekawego mamy. Bo tam na pewno coś, moi drodzy, jest. Oczywiście, że jest. O! Po co mi przycisk? No cóż, kiedyś jakoś go wykorzystam. A dziś zbudujemy sobie Światełko, moi drodzy, światełko. O. Światełko mamy tutaj. Bierzemy sobie tu. I tu. I teraz wiecie, co możemy z tym światełkiem zrobić? Jak to co? Pójścimy na spacer. Rozświetlić okolice. Oho. O nie. Tylko nie te jędze. Wiecie, kto to jest? Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Lepiej się nie oglądać w takich sytuacjach, bo jest naprawdę, naprawdę niebezpiecznie. Trzeba coś po prostu wymyślić. Nie wiem co, ale jest naprawdę kiepsko. Oby o mnie zapomnieli, bo jest naprawdę cringe'owo. Dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Wpiszcie masakra. Oczywiście w hashtagu, a przypnę wam serduszko. No. To
My є хлопці.